Robert Ruchała, były mistrz K S W, w ostatnim czasie miał okazję trenować na Florydzie. Przy okazji pobytu w klubie A T T pomagał Dustinowi Poirierowi w przygotowaniach do jego walki. Dustin Poirier w rozmowie dla Polsatu Sport przedstawił swoje spojrzenie na postać Polaka. Myślę, że może być najlepszy na świecie. Jak tylko zacząłem trenować, poprosiliśmy, żeby został i pomógł mi w przygotowaniach. Mimo że miał już zaplanowany powrót do Polski, to zdecydował się zostać. Jest świetnym strikerem i ma świetną kondycję. Napsuje krwi wielu zawodnikom w U F C. Jestem jego fanem. Dustin Poirier wróci do oktagonu na gali U F C trzysta osiemnaście, aby zmierzyć się z Maxem Hollowayem. Wydarzenie odbędzie się dziewiętnastego lipca w Luizjanie, z której pochodzi Poirier. Dla byłego tymczasowego mistrza ma to być ostatnie starcie w karierze. W rozmowie dla Polsatu Sport Poirier został zapytany o to, czy nie będzie w przyszłości chciał jednak wrócić do klatki. To koniec. W sobotę odłożę rękawice i już nigdy więcej ich nie założę. Mówiąc o najbliższej walce, Poirier dodał: spodziewam się walki, w której obaj będziemy szukali skończenia. Duże tempo, mocne wymiany, walka roku, jedna z najlepszych w historii organizacji. Taki może być ten bój. Obaj nauczyliśmy się wiele. Dorośliśmy od ostatniej walki. To będzie podobny pojedynek, ale na wyższym poziomie. Max Holloway i Dustin Poirier domkną swoją trylogię w walce wieczoru gali U F C trzysta osiemnaście, a stawką będzie pas B M F. Dla Poiriera będzie to ostatni występ w karierze i to przed własną publicznością w Nowym Orleanie. Holloway będzie chciał zadomowić się na stałe w dywizji lekkiej. Michael Bisping w materiale na swoim kanale na YouTubie przeanalizował to zestawienie i zauważył, że w przypadku Poiriera największym znakiem zapytania może być presja związana z zakończeniem kariery i walką przed domową publicznością. Czy motywacja nadal tam jest? Oczywiście, że tak. Gala odbędzie się w Nowym Orleanie, jego rodzinnym mieście. U F C robi to specjalnie dla Dustina Poiriera i to niesamowite. To może być bajkowe pożegnanie z niesamowitą karierą jednego z najbardziej lubianych zawodników, ale to też ogromna presja i dużo stresu. Z kolei Holloway stanie do walki, chcąc uniknąć drugiej przegranej trylogii w karierze. Wcześniej trzykrotnie uległ Aleksandrowi Wolkanowskiemu. Dla Maxa zwycięstwo nad Poirierem może otworzyć drzwi do kolejnych dużych walk w wadze lekkiej. Max Holloway wchodzi do tej walki bardzo zmotywowany, bo nie chce przegrać drugiej trylogii. Trzeba też pamiętać, że jeśli pokona Dustina Poiriera, to zostanie poważnym graczem w lekkiej. Ilia Topuria jest mistrzem i pewnie zawalczy z Justinem Gaethje, Paddym Pimblettem albo Armanem Tsarukyanem. Jeśli Max wygra tutaj efektownie i potem jeszcze jedną walkę, to wraca do gry. Max Holloway jest zmotywowany, żeby otrzymać rewanż z Ilią Topurią. Blessed kolejny raz zaczepił El Matadora, nieco umniejszając jego ostatnim osiągnięciom. W rozmowie z C B S Sports wypowiedział się na temat ostatnich poczynań Hiszpana, które nie robią na nim aż takiego wrażenia. To ciężkie, prawda? Pokonał wielkie nazwiska, nie można mu tego odmówić, ale kiedy spojrzymy na fakty, przeanalizujmy wszystko przed walką z Wolkiem. Volkanovski wracał wtedy po nokaucie od Islama Machaczewa. To nieco szalone. Ludzie patrzą jedynie na nazwisko, nie patrzą na rekord. Mówią, że Alex był mistrzem, potem byłem ja i Charles. Charles Oliveira wygrał jedną walkę przed starciem z Topurią. Koniec końców to są po prostu dobre momenty, dobre nazwiska, jedne z najlepszych w historii. On jednak robi tylko to, co do niego należy. U F C ustawia mu rywali w kolejce, a on ich nokautuje. Gratulacje dla niego.
Ilia Topuria niedawno sięgnął po drugi pas mistrzowski, nokautując Charlesa Oliveirę w wadze lekkiej na gali U F C trzysta siedemnaście. W przyszłości nie wyklucza kolejnego wyzwania, przejścia do wagi półśredniej i pojedynku z Islamem Machaczewem, jeśli ten zdobędzie tytuł mistrza w starciu z Jackiem Della Maddaleną. W rozmowie na YouTube'owym kanale Daniela Cormiera, Din Thomas pochwalił technikę Topurii, twierdząc, że jego precyzja może przesądzać o losach walk bez względu na wagę rywala. On jest tak czysty technicznie. To nie tylko siła. Nie chodzi o to, że wyciska na ławce jakieś kosmiczne ciężary. Jego technika jest tak dopracowana, że gdy trafia, to robi to idealnie. Przeciwnicy nie są w stanie tego wytrzymać. Wierzę, że znokautuje każdego, nawet aż do wagi półśredniej. Uważam, że jego moc przełoży się także na wagę półśrednią. Thomas nie zawahał się także postawić mocnej tezy, jeśli chodzi o potencjalne starcie Topurii z Islamem Machaczewem. Myślę, że pokonałby Islama. Zawsze uważałem, że może go pokonać. Dlaczego? Bo Islam miał problemy w pierwszej walce z Volkanowskim. Wtedy miał kłopot, żeby zejść po nogi Aleksandra Volkanowskiego i go obalić. Khamzat Chimaev to niepokonany zawodnik kategorii średniej U F C, który wreszcie otrzyma swoją wielką szansę. Khamzat zmierzy się z Dricusem Du Plessisem na U F C trzysta dziewiętnaście szesnastego sierpnia w Chicago. Przed starciem z Afrykanerem pomaga mu czołowy lekki Arman Tsarukyan. W rozmowie z Jackson Podcast ten wypowiedział się o przygotowaniach z Chimaevem. Wygląda bardzo dobrze, więc jestem podekscytowany, żeby zobaczyć go jako mistrza U F C. Do tej pory wszystko przebiega idealnie, całe przygotowania. Jest zdrowy, ma sporo energii, a ja jestem tutaj, żeby mu pomóc. Cokolwiek potrzebuję, jeśli chce, żebym był zapaśnikiem, jestem. Jeśli mam się bić w stójce, zrobię to. Jestem tutaj dla niego i chcę, żeby został mistrzem U F C. Magomed Ankalaev zdetronizował Alexa Pereirę w marcu na gali U F C trzysta trzynaście i sięgnął po pas mistrza wagi półciężkiej. Menadżer Ankalaeva, Ali Abdelaziz, uważa, że do tego starcia powinno było dojść znacznie wcześniej. Ale U F C miało inne plany. W podcaście Pound for Pound, którego gospodarzami są Kamaru Usman i Henry Cejudo, Abdelaziz stwierdził, że zestawienia dla Pereiry były starannie dobrane, by omijać niebezpiecznych rywali takich jak Ankalaev. Alex Pereira był projektem. U F C ma najlepszych matchmakerów na świecie. Mają najlepsze umysły. Tak jak w twoim przypadku, Usman, powinieneś był zostać mistrzem trzy walki wcześniej. To było zaprojektowane, żeby cię tam nie dopuścić ze względu na twój styl walki. Ale kiedy udało mi się posadzić ciebie i Danę White'a w jednym pokoju, wszystko się zmieniło. Tak samo Ankalaev powinien był być mistrzem dwa trzy lata temu. Alex nigdy nie powinien był zostać mistrzem. Alex był przerażającym gościem, który dotykał ludzi i ich nokautował, ale walczył z przeciętnymi stójkowiczami. Żaden z nich nie był topowym stójkowiczem. Ankalaev zna zapasy, jest dobrym grapplerem i potrafi walczyć w stójce. Ankalaev to bardziej stójkowicz niż zapaśnik i widzieliśmy, że go zranił w tej walce. Alex go nie zranił. Według Abdelaziza U F C przez lata celowo unikało promowania Ankalaeva. To czas Ankalaeva. Od dawna powinien być jego czas. Hunter Campbell, Mick Maynard, całe U F C, wszyscy go blokowali. Wiedzieli, że nadchodzi i modlili się, żeby przegrał.
Na przestrzeni lat wiele razy podejmowano dyskusję, czy U F C nie powinno wprowadzić kilku dywizji więcej. Jedna z koncepcji głosi, że kategorie wagowe powinny iść co dziesięć funtów, około czterech i pół kilograma. Dla przykładu, zamiast przeskoku ze stu pięćdziesięciu pięciu funtów, lekka, do stu siedemdziesięciu funtów, półśrednia, a następnie do stu osiemdziesięciu pięciu funtów, średnia, podczas gdy dywizje powinny być zestawione sto pięćdziesiąt pięć, sto sześćdziesiąt pięć, sto siedemdziesiąt pięć, sto osiemdziesiąt pięć i tak dalej. W trakcie sesji pytań na swoim kanale na YouTubie Belal Muhammad został zapytany o to, czy U F C powinno rozważyć zwiększenie liczby kategorii wagowych. Muhammad nie miał wątpliwości. Czy U F C potrzebuje więcej kategorii wagowych? Tak, uważam, że tak. Wiele osób utknęło w tej przestrzeni pomiędzy stu pięćdziesięcioma pięcioma a stu siedemdziesięcioma funtami, albo między stu siedemdziesięcioma a stu osiemdziesięcioma pięcioma. Jest mnóstwo zawodników pomiędzy. To dałoby im większe możliwości, żeby walczyć dłużej i częściej w ciągu roku. Ścinanie wagi wyniszcza wielu zawodników. Znam wielu, którzy się przez to katują. Nawet jeśli dodasz więcej kategorii, to i tak niektórzy będą próbowali schodzić niżej. Nadal będzie trochę bałaganu, ale będziemy mieli więcej walk o pasy, więc czemu by nie dodać kolejnych dywizji? Ben Askren, były zawodnik U F C, borykał się w ostatnim czasie z bardzo poważnymi problemami zdrowotnymi, które doprowadziły do konieczności przeprowadzenia operacji przeszczepu płuc. Podczas ostatniej konferencji prasowej Dana White został zapytany o to, czy wsparł finansowo swojego byłego zawodnika przy jego leczeniu. Zazwyczaj nie mówię o tego typu sprawach, ale tak, zrobiłem to. Nie lubię mówić o takich rzeczach. To są sprawy pomiędzy nami, ale tak. Gdy tylko się o tym dowiedzieliśmy, skontaktowaliśmy się z jego żoną i powiedzieliśmy, żeby dała znać, gdyby tylko czegoś potrzebowała. Wiktoria Czyżewska stoczyła do tej pory sześć zawodowych konfrontacji i tylko raz musiała uznać wyższość rywalki. Aktualnie Polka jest po trzech zwycięstwach z rzędu. W kolejnym pojedynku, do którego dojdzie podczas gali X T B K S W sto osiem w Olsztynie, Czyżewska zmierzy się z Tamires Vidal. W rozmowie z Arturem Mazurem na kanale Klatka po Klatce Czyżewska została zapytana o plany związane z walkami dla organizacji U F C.
Jeszcze mam dużo czasu na to. Chciałabym robić dobre pojedynki, rozwijać się w, w K S W, rozwijać swój skill, bo tak jak y, też powtarzam, łatwo jest iść po prostu tam i zostać mięsem armatnim dla tych zawodniczek po prostu z zachodu, a już jak wchodzić, to rzeczywiście, żeby, żeby namieszać i, i wiem, co jest do poprawy, wiem, ile rzeczy musimy jeszcze zrobić, żeby ten mój skill rósł i żebym mogła powiedzieć z czystym sumieniem, że jestem ta, gotowa po prostu, żeby mierzyć się z czołówką w U F C, a nie gdzieś tam być na końcu i raz wygrywać, raz przegrywać.
Podczas gali X T B K S W sto osiem w Olsztynie, która odbędzie się dziewiętnastego lipca, Ibragim Chuzhigaev zmierzy się z Marcinem Wójcikiem. Jeśli wygra ten pojedynek, chętnie stanie do rywalizacji o pas wagi ciężkiej z Philem De Friesem. W rozmowie dla K S W Chuzhigaev stwierdził: jeśli chodzi o K S W, nie widzę nikogo, poza mną, kto mógłby go pobić. Ludzie powiedzą, że jestem mały, nie będą we mnie wierzyć, ale im bardziej we mnie nie wierzą, tym większą niespodziankę sprawiam. To prędzej czy później musi się wydarzyć.
Przed galą X T B K S W sto pięć, która odbyła się dwudziestego szóstego kwietnia w Gliwicach, Rafał Haratyk doznał na sparingu złamania kości oczodołu, co wykluczyło go z walki z Ibragimem Chuzhigaevem. W ostatnim odcinku z serii Battle Course Haratyk powiedział, że wraca już do formy.
Tam po operacji musiał odpocząć, wszystko się tam zasklepić. Nie mogłem ani ciężarów podnosić. Jedyne w sumie aktywność, jaką lekarze się zgodzili, żebym robił, no to spacerki, ewentualnie troszkę później rower z dzieciakami, więc to była tak dużo główna niedogodność, więc gdzieś tą formę muszę odbudować troszkę mocniej, no i, i wydolność. Ale wydaje mi się, że już to wygląda całkiem nieźle, więc, więc jest okej.
Haratyk pomagał Marcinowi Wójcikowi w przygotowaniach do walki na gali X T B K S W sto osiem, a sam chciałby wrócić do klatki po wakacjach.
Moją gotowość taką wstępną na październik, na Trzyniec, tutaj na miejscową galę.
Patryk Kaczmarczyk i Albert Odzimkowski wypadli ze swoich ostatnich zestawień w K S W ze względów zdrowotnych. Teraz obaj zawodnicy dali znać, że są gotowi do powrotu. Radomski Front zgłasza gotowość. W pełnym zdrowiu i gotowości przynieść wam mocne widowisko. K S W. Soldić został niespodziewanie zestawiony w walce wieczoru gali FAME dwadzieścia siedem Kingdom. Wydarzenie odbędzie się szóstego września w obiekcie PreZero Arena w Gliwicach. Trzydziestolatek zmierzy się z Tomaszem Adamkiem na zasadach boksu. Chorwat pozostaje jednak związany kontraktem z organizacją One Championship. Wojsław Rysiewski w rozmowie dla Fansportu wypowiedział się o problemach Roberto. Robocop ma czuć się sfrustrowany w One z powodu braku walk. Ponadto Chorwata blokuje również kontrakt z azjatycką organizacją.
Nie nazwał pożar, to myślę, to jest kariera Roberta Soldicia, to jest trochę pożar w tej chwili, nie, nie wiem, no znowu bardzo mi przykro, że tak muszę odpowiedzieć na to pytanie, no ale to są rozmowy, które prowadzi Martin i według mojej wiedzy nie ma tam żadnej zmiany sytuacji. Raczej myślę, że to jest wynik jakiejś tam frustracji Soldicza, że nie dostaje walk, i, a nie no, jakiś konkret, więc tyle. No, moim zdaniem cały czas jest zobowiązany i, i, i kontraktem z One i dopóki ten kontrakt się nie zakończy, trochę jest takie no, no, te, te rozmowy trochę nie mają sensu. Ja wiem, że fani są, chcą, są podekscytowani, no ale kontrakt jest kontrakt.
A zdenerwował
Oczywiście, w dalszej części rozmowy nie mogło zabraknąć tematu Artura Szpilki. Kto będzie jego kolejnym rywalem? Zobaczcie krótką wypowiedź dyrektora K S W.
Szanuję Artura za ambitne podejście. Akurat wydaje mi się, że Martinek byłby takim zawodnikiem, który no, byłby wyzwaniem, ale też nie byłby jakby przesadnie takim zbyt mocnym rywalem, z którym Artur nie miałby szans, bo Martinek to jest jednak przede wszystkim zawodnik bijący się w stójce i no, w tym aspekcie Myślę, że spokojnie Artur mógłby z nim rywalizować. No wiadomo, te elementy kickbokserskie pewnie byłyby po stronie Martinka, natomiast no nie jest też to zawodnik, który w pierwsze co to idzie w nogi i chce przenieść walkę do parteru. Z takim Danielem Omielańczukiem bez respektu bił się trzy rundy w stójce i e, może to jest jakiś kierunek. No. Też wiele pewnie zależy od tego, jak Martinek pokaże się w Olsztynie w przyszłym tygodniu.
Borys Mańkowski już jakiś czas temu w wywiadach, a także za naszym pośrednictwem sugerował, że jego powrót do klatki K S W, czy też do jakiejkolwiek innej organizacji, stoi pod dużym znakiem zapytania. W ostatnich miesiącach zrobiło się o nim cicho, a fani zaczęli się zastanawiać, co dalej z jego karierą. Wczoraj jednak zawodnik Czerwonego Smoka przypomniał o sobie, publikując krótką migawkę z treningu, który odbył wspólnie ze swoim klubowym kolegą, a zarazem zawodnikiem U F C, Mateuszem Gamrotem. Sprawdźcie, w jakiej formie aktualnie znajdują się Borys i Gamrot. Dajcie też znać w komentarzach, czy chcielibyście jeszcze zobaczyć Mańkowskiego ponownie w klatce K S W. Ostatnio zrobiło się cicho wokół Mariusza Pudzianowskiego. Popularny Pudzian prawdopodobnie pożegnał się już z organizacją K S W, a według medialnych spekulacji może zasilić szeregi federacji Freak Fight, FAME M M A. Jak to ma w zwyczaju, Mariusz codziennie dzieli się z fanami krótkimi relacjami ze swojego życia. Wczoraj opublikował na Instagramie story, w którym pokazał, co u niego słychać. Zobaczcie krótkie wideo, które dla was przygotowaliśmy.
Dzień doberek, szósta piętnaście. No, nie, z dwie godzinki temu deszczyk popadał, przylało. Pół godzinki przetruchtać, trzy cztery kilometry. Jak ja to mówię, świński bieg sobie zrobić. To bieganie, truchtanie kondycji za bardzo nie daje, ale rozruch taki, obudzenie. No i potem przy dużym wysiłku troszeczkę szybciej człowiek się regeneruje. Szybciej. To jest moje odczucie. Jak ktoś parę razy fajnie powiedział. Biegając, biegając, kondycji nie zrobi. Ringowej. Tak, jest to prawda, zgodzę się z tym, ale podczas dużego wysiłku szybciej organizm dochodzi do siebie. Dobra, komu w drogę to czas? E, widzę, że buraczek już przyjechał, wisi na siatce. No to co? Sezamie, otwórz się. Komu w drogę to czas. Powiem wam, że wieje chłodnawo, dzisiaj taka na razie pogoda butelkowa. To co, miłego dnia, ja idę robić swoje, bo